Jutro twój rewanż z Maciejem Miszkiniem. Jak nastrój na dwadzieścia cztery godziny przed wyjściem do ringu?
Przygotowany, ciężko trenowałem, pewny swego, jutro jak po swoje.
Wychodzisz z takim nastawieniem, żeby w końcu zrzucić z siebie ten ciężar, bo wiele osób pytało cię na pewno o ten rewanż, sporo się o tym rewanżu mówiło. Wychodzisz z takim nastawieniem, żeby to raz na zawsze skończyć?
Nie, ja chcę się, teraz jest waga, chcę się dobrze pojeść, bo gdzieś tam te parę kilo na pewno trzeba by było zrobić. E, do, gdzieś tam to, to się uzupełni, na razie myślę o jedzeniu, e, o walce, walce myślę, jeszcze dzisiaj oglądałem naszą poprzednią walkę, żeby nie popełnić błędów e, z niej właśnie. Także myślę, że wyjdę, wyjdę, wyjdę i wygram.
Jak oglądasz tą waszą pierwszą walkę, jak mówiłeś, dzisiaj ją nawet oglądałeś, to na co, na co tam szczególnie zwracasz uwagę?
Poruszanie się w ringu, gdzieś tam e, szy, wolny wtedy byłem troszeczkę, no taka słabsza dyspozycja, po prostu nie mój dzień. Tak mi się wydaje, ale ocenimy dopiero po, po jutrzejszej walce, czy, czy da się zrobić coś innego. No ja czekam walki.
Maciek na ostatniej konferencji prasowej powiedział, że szukałeś pomocy u sędziego. Chodziło mu o ósmą rundę i opowiedz, co, co się wtedy stało.
No właśnie przypomniałeś mi gdzieś tam telefonicznie, że była taka sytuacja wczoraj, no nie dzisiaj, przepraszam, oglądałem, wypadł mi ochraniacz szczęki. Znaczy nie wypadł, tylko wysunął się i, i zakomunikowałem, żeby, że, żeby go włożyć, ale włożyłem, popchnąłem rękawicą i, i zagryzłem go normalnie, kontynuowaliśmy walkę.
No ale wiesz, że w takiej walce, kiedy gdzieś tam pada cios za cios i jak ty podnosisz rękę i dajesz znać sędziemu, że coś jest nie tak, to on teoretycznie mógłby, mógłby nawet mieć to prawo przerwać.
Nie wiem, ja nie, nie znam przepisów, e, jakoś tam nie wnikam w to specjalnie.
Jutro zobaczymy kolejną rundę wojny, czy już no, pierwszą rundę zupełnie innego pojedynku?
Zobaczymy, no on na pewno ruszy, ja jestem na to gotowy. Zobaczymy, jak on będzie przygotowany do tej walki. Walka jest dziesięciorundowa, e, także wydaje mi się, no, że, że dobrze spędziłem te dziesięć tygodni na, na, na treningach, dobrze wypocząłem w, w, w kluczowych gdzieś tam momentach takich też potrafiłem odpuścić, co nie zawsze mi się zdarzało. Czuję się świeży, wypoczęty, pojem, uzupełnię płyny i jutro jest ogień.